Cześć!
I czołem.
Karol Lewandowski, a wy oglądacie program.
I Wojtek Kocoń. Wehikuł podróżniczy.
Ponieważ znowu się ubraliśmy tak samo, ja dzisiaj będę występował w szopie.
A ja zaśpiewam piosenkę. Do szopy, hej pasterze.
W dzisiejszym odcinku opowiemy Wam o naszym festiwalu podróżniczym, który odbył się kilka dni temu w Świdnicy.
A ponadto powiemy wam o tym, jak przetransportować samochód na inny kontynent. W sobotę odbył się czwarty festiwal podróżniczy Mototravel.
W sumie zaprezentowało się kilkanaście ekip podróżniczych, a przyjechało co najmniej 300 osób. Mogliśmy posłuchać o wyprawach do Filipin. Były dwie wyprawy dookoła świata.
Bałkany, Maroko.
Australia, Afryka. Była wyprawa autostopowa do Afryki, która zresztą zdobyła nagrodę najlepszej wyprawy.
A ponadto był Maciuś i Ania, którzy zrobili niesamowite wrażenie na wszystkich podróżnikach.
Wielki hit festiwalu. Wygrali nagrodę za debiut podróżniczy roku ze swoim półgodzinnym filmem o wyprawie kamperem 4x4 do Rumunii.
Polecamy wam go. W opisie link do tego filmu.
Bardzo fajnie, że tak dużo ludzi przyjechało, bo przyjechali ludzie z całej Polski, nie tylko z Dolnego Śląska, ale było bardzo dużo ekip gdzieś z Warszawy, z Gdańska, czy nawet z Rzeszowa. Mamy nadzieję, że za rok przyjedzie Was jeszcze więcej.
Festiwal jest niebywałą okazją do poznania niezliczonej ilości podróżników i ludzi, którzy mają bakcyla na punkcie podróży.
Poza tym, że można przyjechać, posłuchać jakichś opowieści o podróżach, które już się odbyły, to zawsze przyjeżdżają też ludzie, którzy planują jakąś swoją wyprawę, mają wolne miejsca i można się zgłosić do nich na wyprawę i dzięki temu po tym naszym festiwalu co roku kompletują się ekipy ludzi, którzy wcześniej się nie znali, a potem razem pojadą na jakąś wyprawę.
A zatem, jeżeli chcecie poznać niesamowitych ludzi, posłuchać o niesamowitych przygodach lub znaleźć ludzi na wyprawę, przyjeżdżajcie na Mototravel.
Kolejna edycja już za rok, znowu w czerwcu. Gadżet podróżniczy na dziś.
Wykrywacz.
Ale nie jest to wykrywacz kłamstw. Jest to wykrywacz, który przyda Wam się, jak czasem chodzicie na długie spacery po plaży i chcecie przy okazji coś zarobić.
Szczególnie na takiej plaży, gdzie ktoś mógł zgubić złoty sygnet wysadzany diamentami.
Są to klapko-wykrywacze metalu.
Klapkowacze metalu. Człapiecie sobie po plaży i nagle pip, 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 pip. Schylacie się. Kapsel. Wydaje nam się, że raczej nie będzie to jakieś super rewelacyjne urządzenie.
Pewnie mocy i zasięgu to za dużego nie ma, ale jeżeli centymetr pod piaskiem leży sztabka złota, to raczej wykryje.
Macie szansę.
Bardzo często pytacie nas, jak udało nam się przetransportować auto na inny kontynent, czyli do Ameryki i do Australii. Wbrew pozorom nie jest to takie trudne i nie musicie przejeżdżać po zamarzniętym oceanie albo ewentualnie tunelu pod dnem oceanu.
Ani budować tratwy.
Jest to dużo prostsza sprawa. Pływają statki, więc możecie auto wstawić do kontenera albo po prostu na pokład statku, tak zwane roro.
Jeśli chodzi o koszty takiego transportu i to, ile czasu to zajmuje, to w przypadku Stanów Zjednoczonych koszt transportu samochodu w jedną stronę to jest jakieś 1000-2000 dolarów i transport trwa około miesiąca, a w przypadku Australii zajmuje to 2 miesiące i kosztuje około 2-3 tysięcy dolarów. Wszystko zależy od tego, z jaką firmą będziecie to auto transportować, jakie są duże gabaryty tego samochodu i jak bardzo zależy Wam na czasie.
Macie dwie możliwości. Możecie auto wstawić do kontenera, wynajmujecie kontener, wstawiacie do niego auto, zamykają drzwi i kontenerem pięknie jest ustawiony na statek, tak, czyli kontenerowiec, czyli równie dobrze wasz bus może płynąć z bananami, z narkotykami, z kawą, nie wiem co tam ludzie wysyłają kontenerami, ale pewnie wszystko.
Są dwa rodzaje kontenerów, 20-stopowe i 40-stopowe, więc
Do 40-stopowych wchodzą dwa auta, więc
na pewno coś będzie jeszcze dołożone do waszego.
w 20-stopowym nasz bus się bez problemu zmieścił. Drugą opcją jest tak zwany statek RORO, czyli wasz pojazd po prostu będzie wstawiony na pokład statku. Takim właśnie statkiem RORO nasz bus popłynął do Stanów Zjednoczonych i stał on między jakimiś pojazdami wojskowymi, Maybachem, górniczymi maszynami, kombajnami i tak dalej,
Górniczymi maszynami. Tam po prostu są transportowane wszystkie te auta, wszystkie te pojazdy, które nie wchodzą do kontenera, bo są za duże.
które się nie mieszczą do kontenera.
Bardzo wiele osób dziwi się, że opłacało nam się transportować auto gdzieś tam na inny kontynent. I prawda jest taka, że jeżeli planujecie wyjazd na, nie wiem, 2-3 tygodnie do Stanów, no to nie opłaca się ciągnąć swojego samochodu. Ale w naszym przypadku, jak jechaliśmy na 3-4 miesiące, to ten koszt transportu samochodu był nieporównywalnie mniejszy do kosztu wynajęcia auta na tak długi czas.
Tym bardziej, że nasz bus jest naszym domem, więc kumulując koszty do tego spania i żywienia się samemu, zdecydowanie bardziej opłacało nam się po prostu wysłać auto z Polski.
A nawet jeśli byście chcieli kupić na miejscu jakiś samochód, to wyszłoby to cenowo bardzo podobnie, tylko kupując auto na miejscu nie macie pojęcia, co to jest za samochód. Jak coś się zepsuje, to sobie nie tak łatwo poradzicie. W naszym busie, no, my się nie znamy na mechanice, ale umiemy naprawić już praktycznie wszystko, bo nam się już wszystko parę razy zepsuło, więc w Stanach, jak coś się psuło, to już wiedzieliśmy przynajmniej, co to się psuje. Gdybyśmy tam kupili auto jakieś amerykańskie, nie mielibyśmy pojęcia, co się zepsuło i trzeba by było jechać do mechanika. Poza tym w tym naszym busie mamy wszystko przystosowane do wielomiesięcznych podróży. Mamy tu specjalnie rozkładane kanapy, drugi akumulator, jakieś przetwornice, prysznic elektryczny, mamy na dachu bagażnik wielgachny, tam są namioty, stoliki. To wszystko trzeba by było kupić tam na miejscu.
Dlatego wysłaliśmy swoje auto.
Dokumenty. Na pewno zastanawiacie się, ile dokumentów trzeba przygotować, żeby takie auto wysłać. W zależności od tego, do jakiego kraju wysyłacie auto, są różne obostrzenia. Przede wszystkim na niektóre państwa wymagają opłacenia tak zwanego karnetu de passage. Jest to jakby zabezpieczenie finansowe gwarantujące to, że to auto, które wysyłacie na inny kontynent, wróci z powrotem do Polski.
Tu Wam pokażemy taką mapkę z zaznaczonymi wszystkimi państwami, gdzie ten karnet jest potrzebny. My go potrzebowaliśmy przede wszystkim w Australii. W naszym przypadku ten karnet kosztował 20 tysięcy złotych, z tym, że jest to kaucja zwrotna. My za sam koszt wystawienia karnetu zapłaciliśmy niecałe 500 złotych, a te 20 tysięcy złotych to jest kaucja, którą dostajecie po powrocie. Po prostu trzeba pojechać do PZM-u w Warszawie, jest to jedyna instytucja w Polsce, która wydaje ten karnet. Musicie pokazać swoje auto, wpłacić 20 tysięcy kaucji, dostajecie wtedy ten karnet i za najpóźniej 12 miesięcy musicie wrócić z powrotem z tym autem i znowu pokazać, jeżeli wszystko jest git i ten samochód wrócił, dostajecie zwrot całej kaucji. Także jeżeli planujecie na przykład wyjazd do Australii, to musicie sobie wziąć pod uwagę to, że auto będzie tam płynąć 2 miesiące, wracać co najmniej 2 miesiące, czyli z 12 miesięcy już 4 miesiące zajmuje transport, więc wyprawa nie może być dłuższa niż 8 miesięcy. Fakt na dziś.
W Los Angeles mężczyzna ma prawo bić swoją żonę pasem, pod warunkiem, że ma szerokość nie większą niż 3,6 cm. No chyba że żona lubi i się zgodzi na ustępstwa, to wtedy.
Wtedy może mieć nawet 36. A do na przykład Stanów karnet nie jest potrzebny. My jadąc do Stanów potrzebowaliśmy tylko pozwolenie od instytucji, która się nazywa EPA. To jest taka instytucja w Waszyngtonie, jakoś Environmental Protection Agency bodajże się nazywa.
Tak, czyli to jest po prostu instytucja, która zajmuje się tym, żeby dopuszczać do ruchu auta. Chodzi po prostu o zanieczyszczenie środowiska. Muszą być pewni, że nasze auto nie będzie kopcić, lać oleju i tak dalej.
I tam jest taki przepis, że jeżeli to auto przylatuje do ruchu turystycznego i za maksymalnie 12 miesięcy wyjedzie z powrotem z Ameryki, to nie trzeba właśnie spełniać tych wszystkich warunków, które tam są potrzebne, nie trzeba dokładać żadnego katalizatora, nie trzeba zmieniać świateł, tylko wasz samochód może jeździć w takim stanie, w jakim jest i wydanie tego dokumentu jest darmowe. Tylko trzeba się zainteresować odpowiednio wcześniej, bo czasem trwa to parę miesięcy.
Tak. I będąc już w Polsce musicie sobie dokument załatwić. Nie jest to jakimś wielką przeszkodą, wystarczy powymieniać kilka maili.
Możecie jeździć na swoim dowodzie rejestracyjnym, nie trzeba auto przerejestrowywać na żadne miejscowe tablice. Jeśli chodzi o ubezpieczenie, to jest trochę trudniej, bo w Polsce żadna instytucja Wam nie wyda ubezpieczenia na Stany Zjednoczone czy na Australię, więc trzeba to załatwić na miejscu.
Jak takie ubezpieczenie załatwić, to jest trochę bardziej skomplikowana rzecz, ale się uda.
Najprostszym rozwiązaniem jest zhakować trochę system, mianowicie udać się do ubezpieczalni, powiedzieć, że chcecie ubezpieczyć swoje auto, bo u nich ubezpiecza się auto nie po numerze rejestracyjnym, tylko po numerze VIN. Podajecie numer VIN, ubezpieczają wam auto i od razu spytają się, gdzie to auto jest zarejestrowane i czemu nie w Stanach. Więc mówicie im, że właśnie jedziecie zarejestrować to auto w jakimś tam stanie, musicie podać miejsce swoje zamieszkania, więc podajecie miejsce zamieszkania kogoś, kogo znacie i oni bez problemu wydadzą wam to ubezpieczenie. I z nim możecie się poruszać po całych Stanach. W taki sam sposób załatwiliśmy sprawę w Australii.
Ważne też jest to, że jak załatwicie już ubezpieczenie w Stanach, to dopiero po około tygodniu dostaniecie pocztą to całe ubezpieczenie, więc zazwyczaj trzeba poczekać po prostu, aż te dokumenty przyjdą. My w Stanach auto ubezpieczaliśmy w firmie Geico.
W firmie Geico mieliśmy ubezpieczenie OC, czyli od odpowiedzialności cywilnej, jakbyśmy potrącili na przykład przechodnia. Na szczęście nam się to nie zdarzyło, ale ponadto wykupiliśmy sobie ubezpieczenie tak zwane AAA, które polega na tym, że możemy wezwać sobie 4 razy holowanie czy tam ściąganie lawetą. Po prostu dzwonicie, oni przyjeżdżają i was zwożą do określonej ilości kilometrów. O nic się nie pytają, czy macie kapcia, czy wam wysadziło silnik, czy spaliło się auto. Po prostu przyjeżdżają, mówicie, gdzie chcecie jechać, pakują was i jedziecie.
Nie robią takich problemów jak w Polsce, że wystarczy, że nie spełnicie tam jakiegoś zapisu w umowie i już was nie mogą scholować. Cokolwiek by się nie działo, was holują. Fajne jest też to, że to ubezpieczenie jest nie na samochód, tylko na kierowcę. Także nawet jeżeli w ciągu pobytu w Stanach zmienicie kilka razy auto, którym jedziecie, to zawsze możecie wezwać sobie AAA. I mając tą kartę macie też zniżki na różne kempingi, na motele i czasem są to nawet po 20-30% zniżki. Z karnetem CPD jest jeszcze tak, że nie wszyscy na świecie wiedzą, że ten karnet jest potrzebny. Także jeżeli pojedziecie do jakichś państw Ameryki Południowej, to może się udać przejechać przez granicę nie mając tego karnetu, czy po prostu płacąc jakieś łapówki, ale już na przykład jadąc do Australii czy do Nepalu albo do Indii, tam karnet jest wymagany i wszyscy na 100% wiedzą i was bez tego nie wpuszczą.
Jeżeli planujecie wysłać swoje auto na inny kontynent, musicie załatwić wszystkie dokumenty przez agencję portową. Nieważne, czy będziecie wysyłali to statkiem RORO, czy też kontenerem. Wszystkie dokumenty celne musi wam załatwić agencja portowa. Takich agencji portowych jest dużo. My załatwialiśmy wyjazd do Stanów przez agencję portową w Hamburgu, przez polską firmę, która nam w tym pomogła i oni już w naszym imieniu ogarnęli wszystkie sprawy, typu jakieś odprawy celne i tego typu rzeczy.
Auto można wysłać z Polski, z Gdyni, ale dużo większy port jest właśnie w Niemczech pod Hamburgiem w Bremerhaven i stamtąd jest też taniej wysłać samochód.
I jak będziecie wysyłać auto na inny kontynent, To musicie zorientować się, jakie wymogi ma dane państwo, do którego to auto ma przyjechać. Bo na przykład do Australii wymóg był taki, żeby całe wyposażenie busa było sfotografowane, zrobiona była lista i opisane było, jakiej wartości jest ten materiał. I po przybyciu busa na miejsce oni dokładnie sprawdzali, czy ta lista się zgadza z tym, co było wysłane, zanim w ogóle busa wysłaliśmy.
Po przybyciu? Auto było też sprawdzane pod kątem jakichś zanieczyszczeń, bo w Australii i w Nowej Zelandii jest bardzo restrykcyjne prawo, jeśli chodzi o wwożenie jakichś drobnych ziarenek, jakiegoś pyłu, piachu, bo boją się po prostu zarazków i obcych gatunków, które mogłyby tam przybyć. Dlatego nasze auto było wzięte na tydzień czasu na specjalną kwarantannę, gdzie zostało dokładnie dodatkowo wymyte, chociaż wcześniej było super czyste i przygotowane, a potem okazało się, że skasowali nas za to 1500 zł, a i tak gdzieś tam pod bagażnikiem znaleźliśmy jakieś roślinki, które rosły od czasu pobytu w Polsce.
Gdy wysłaliśmy auto statkiem Roro do Stanów Zjednoczonych, cały ekwipunek z busa, nie musieliśmy robić listy, ale cały ekwipunek musieliśmy opróżnić i został on wrzucony do specjalnej skrzyni, która po prostu pojechała razem z busem i była postawiona koło niego. Więc po prostu na statku Roro auto nie może być załadowane, czyli jakieś przepełnione bagażniki, auto wypchane po sam dach waszymi rzeczami niestety odpada.
I ta skrzynia oczywiście musiała być zrobiona ze specjalnego drewna, które miało jakiś tam atest, bo zwykłe drewno też może zawierać jakieś robale w środku i nie może to popłynąć do Stanów Zjednoczonych.
Po czym okazało się, że to specjalne drewno to zwykła sklejka, którą zrobili nam dwaj majstry jakieś gdzieś w porcie za 50 euro łapóweczki.
Za flaszkę. <laughs> I samochód czy motocykl, który transportujecie gdzieś na drugi kontynent, musi mieć pusty bak, nie może być niczego łatwopalnego, nie może być żadnej butli z gazem czy kanistra z paliwem. Po prostu boją się, że to wybuchnie. Jeżeli macie ustalone na przykład, że statek przypłynie i auto będzie do odbioru 1 sierpnia, to może to potrwać nawet tydzień, 2, 3 tygodnie dłużej.
Tak jest. Jeżeli będziecie mieli więcej pytań albo chcecie poznać jakieś szczegóły, to możecie do nas pisać albo w komentarzach, albo odzywać się do nas na blogu lub na fejsie.
My auto transportowaliśmy do Australii z firmą Hapag-Lloyd, która jest taką dużą międzynarodową firmą i jak szukacie transportu, to polecamy. Dziękujemy!
Subskrybujcie nasz kanał.
Żeby nie przegapić kolejnych odcinków.
To jest bardzo ważne. Za wszystkie subskrypcje bardzo Wam dziękujemy.
Jeżeli macie jakieś pytania, pytajcie w komentarzach, na wszystkie pytania będziemy odpowiadać.
A my się widzimy już za tydzień o tej samej porze.
Czwartek, 19.
See you later, alligator. Czołem.
Cześć.
Wow.
And I won't let this moment pass us by, pass us by.